W tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób wprowadzić sprzedaż produktów dla innych krajów. Aby rozpocząć, w pierwszej kolejności należy dodać nową strefę geograficzną. W tym celu kliknij pozycję Konfiguracja, Ustawienia regionalne, Strefy geograficzne. Następnie kliknij przycisk Dodaj, aby móc dodać nową strefę. Określ teraz nazwę strefy, jest to pole wymagane, natomiast pole opis możesz pozostawić puste. Kliknij ikonę plusa przy nowo utworzonej strefie, aby wybrać strefę geograficzną z listy. W tym celu kliknij przycisk Wstaw i wybierz odpowiedni region. Po tej operacji utwórz nową klasę podatków oraz ustal nową stawkę podatku. Aby to zrobić, ponownie wróć do menu Konfiguracja, stref-, ustawienia regionalne, klasy podatku V A T. Jak widać, nie ma tutaj wartości zero. Możesz ją automatycznie dodać. Po stworzeniu nowej klasy podatku przypisz do niej odpowiednią wartość i określ, jakiego kraju ma ona dotyczyć. Wracamy więc do menu Konfiguracja, Ustawienia regionalne i stawki podatku V A T. Kliknij przycisk Dodaj nową stawkę. Teraz wybierz klasę i region podatku, a następnie określ wartość podatku V A T i kliknij przycisk Wstaw. To wszystko. Od tej pory klienci kupujący Twoje produkty będą mogli wybierać strefę geograficzną, do której należą. Dziękuję za uwagę.